Czy wiesz, że trening w warunkach hipoksji może poprawić Twoją wydolność, regenerację i zdrowie? W tym filmie dowiesz się, czym jest trening IHT, jak działa, jak możesz go wdrożyć do swojego treningu. W warunkach hipoksji organizm adaptuje się poprzez zwiększenie produkcji erytropoetyny, co stymuluje produkcję czerwonych krwinek. Dodatkowo poprawia się wydajność mitochondriów, co przekłada się na lepsze dotlenienie mięśni podczas wysiłku. Trening IHT jest szczególnie popularny wśród sportowców wytrzymałościowych, ale ma też zastosowanie także w zdrowiu i regeneracji. Oto kilka korzyści. Poprawa wydolności i wytrzymałości organizmu, lepsza regeneracja po wysiłku, wsparcie układu krążenia i oddechowego, pomoc w adaptacji do wysiłku na wysokościach oraz możliwa poprawa zdrowia metabolicznego, w tym insulinooporności. Sesja IHT zwykle trwa od 30 do 60 minut i składa się z kilku cykli. Pierwsza to trening z niską zawartością tlenu, naprzemiennie z treningiem oddychając normalnym powietrzem. IHT to metoda nie tylko dla sportowców. Może być stosowana przez osoby szukające poprawy zdrowia metabolicznego, rekonwalescentów po urazach lub osoby przygotowujące się do wysiłku na dużej wysokości. Ważne jednak, aby trening był odpowiednio dostosowany do potrzeb osoby użytkującej. Jak każda metoda, IHT ma swoje przeciwwskazania. Nie jest zalecana dla osób z problemami sercowo-naczyniowymi, ciężkimi chorobami płuc czy dla kobiet w ciąży. Pamiętaj, zawsze skonsultuj się z lekarzem przed rozpoczęciem treningu. Trening IHT to innowacyjna metoda, która może zrewolucjonizować Twój trening i poprawić zdrowie. Czy chcesz się dowiedzieć więcej o tym treningu i jak włączyć go do swojej rutyny? Zostaw komentarz, zasubskrybuj kanał i nie zapomnij kliknąć dzwoneczka.